Cześć, słuchajcie, to jest kolejna część mojej historyjki, dokładnie w sumie nie część, tylko dalsza część tamtego, a dokładniej kolejna historyjka, tak trochę można powiedzieć. I teraz jestem już po obiedzie i przyszli zwiedzać. Mamo, mieliśmy zwiedzać jakieś wulkany, mówiłaś. Jakie wulkany? To nie istnieją wulkany. Właśnie, dziecko, nie mieliśmy zwiedzać wulkanu. Mieliśmy zwiedzać ten tu kraj. Najczęściej jest cisza. Rzadko co tu ktoś w ogóle łazi. A to po co ci ludzie tak siedzą tu i siedzą? No bo w każdej chwili może przyjść tak jak my, ktoś z innego kraju i się pozwiedzać. No właśnie. No dobrze, mamo, już zwiedzaliśmy tamto miasto, dokładnie już przeszliśmy już przez prawie całe to miasto i to jest na końcu. Może zjemy jakąś zupkę, co tu pani podaje. No to sobie idź kup, tu masz 10 zł, powinno ci wystarczyć. Hello! Hello. Wanna see pieces, please? Yes, one. Please. Please. Thank you. Please. Okej, mamo, ja tu zjem tą zupkę i podobno pani powiedziała, że najlepiej, no, tą zupkę, czekajcie. Najlepiej tą zupkę się je z tym czymś, co tu mam w ręce. To jest podobno jakiś sos z ich kraju. A ja też chcę spróbować. No dziecko, ty tam zjesz inne rzeczy. No to ja ci coś słodkiego. No okej. Kupimy coś wam. Test zupki. Ale dobra, jest pyszna. Mama, mi też coś kupisz? No okej. Hello. Hello. Wanna see three pieces? Yes, one piece. O, dobra, zjadłeś już. Thank you. Zapatę. Please. Thank you. Okej. Jest pyszne. Właśnie, pyszne. No dobra, dobra, dzieciaki, chodźcie tu. Bym chciał frytki. O jedy. Może sobie jakieś mięso weźmiemy do zjedzenia lub coś w tym stylu. Ale ja nie chcę mięsa, ja chcę pizzę, co tam jest. Ja też chcę pizzę. Ja bym chciała coś zjeść takiego mięsowego. Ja też. To niech będzie też na jakiś obiad. Przecież zjedliśmy obiad już tam, zanim zaczęliśmy zwiedzać. Ale już prawie jest wieczór. Musimy zjeść jakiś porządny obiad, a nie tam jakieś zupki czy tam coś. No dobra, niech ci będzie już. Tylko, no dobra, mam pomysł. Jaki? I my tu kupimy to, a ty, dziecko, trzymaj. Pójdziesz im kupić po dwie pizze. Okej, okej, okej. Hello, hello. And see two pizza? Yes, on szapę. Z serem? Tak, tak. Sounds. Okay, please.
Please. Thank you. Thank you. Okej, są z samym serem. Tu też od razu. Ojej, pusty już portfel jest. Też od razu kupić? Tak, trzy. Hello. Hello. Chcecie trufę? Yes, sure. Please, trzymaj to. Please, trzymaj. Please, please. Thank you. Goodbye. Goodbye. Daj ketchupa, ja chcę z ketchupem zjeść. Ciekawy jestem, jaki jest u nich ketchup. Nie, mi daj ketchupa, ja mam pić z ketchupem. Ja też to chcę z ketchupem, ale ja chcę z ketchupem. Nie, bo ja. Oddajcie mi to. No. Ktoś tu butelkę zostawił. <gasps> Zostawiliśmy małą samą w domu. Ej, właśnie. Spokojnie. Co? Spokojnie. Zostawiliśmy małą samą w domu. Samą! Zamówiliśmy taką panią, która się nią opiekuje. No spokojnie, ona jest Polką. Boże, już się bałam. Byście jej chyba tu nie brali wszyscy i ciągle na rękach ją trzymali. No nie. Ja nawet jej nie umiem unieść. No właśnie. O Boże, dostałam takiego zawału, że naprawdę myślałam, że ją sami zostawiliśmy w domu. Samą. Ja też jej to bardzo. Okej, chodźmy już. Mama, bo tam było sushi, nie mam pieniędzy. O jeny. Chodźcie, pooglądamy tu. O, picie. Hello, is darmis, darmis. Słyszysz, mamusia, darmo, to akurat będzie coś na ci. Idziemy, siuwa, panie. Eus. Sorry. Hello, and pada, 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 shower, okej, finish. 1, 2, 3, 4, 5. Okej. Ja chcę takie cytrynowe. Ja chcę czekoladowe, znaczy czekoladowe. Ja pomarańczkowe. Ja wezmę cytrynowe. O, już nie ma. No to nie potrzebuję mi. Ja nie potrzebuję. Okej. Thank you. Chodźmy już. Musimy się śpieszyć, bo mała może płakać. Rzadko jest z kimś innym właśnie, że nigdy z nikim innym nie była. Okej, chodźmy. Wow, jakbym chciała coś. Sushi! Nie, dziecko, tu są zupki za darmo do spróbowania ostre. Ja nie lubię ostrego. Ja lubię ostre, mogę spróbować. Ja też bym chętnie spróbował. No okej, możecie wziąć za darmo. Hello. Nie, nie chcę. Hello. Hello, and shoppers. Yeah, French. Yeah, of course. Yes, of course.
Thank you. Mamy. Jestem bardzo ciekawa tego. Ale ostre, ale ostre, ale ostre. Zobaczę. O Jezusie, naprawdę ostre, takie ostre, że nie mogę wytrzymać. No już po jakimś czasie lepsze. No, to było straszne. Mówiłam ci, nie chcę tego próbować, nienawidzę ostrego. No okej, chodźmy dalej. Wow, mamo, patrz jaki piękny kwiatek, mogę go wziąć. No dobrze, to musimy oddać, więc może to weźmy sobie. Hello, hello, yes. Weźmy tą torbę, bo to musimy oddać jednemu panu. Bo to pożyczyliśmy. Tylko piłka tu się nie mieści, to ją weźmiemy w rękę. Thank you. Okej. Wezmę tę torbę. Ty trzymaj to. Okej. Jest coś jeszcze tu za darmo? Nie, to tylko takie dwa stanowiska były za darmo, bo wiedzą, że tu dużo osób przychodzi, którzy nie mają zbyt euro. Ja mam euro w moim portfelu, ale został portfel w domu. W ogóle wy nawet nie pomyśleliście, że małą zostawiam w domu. No, ja nie pomyślałam o tym. Ja też nie w ogóle. Obudziła się w nocy, odłożyłam ją spać, zasnęłam, bo płakała. Zasnęłam i tyle. I jakby jej po prostu założyłam. Mimo, że cały dzień ją zostawiliśmy w domu i tego nikt nie zauważył. No, zajmowaliśmy się rzeczami ważnymi dla nas, nawet nie zauważyliśmy i tak byśmy nie mieli co z nią zrobić, no bo każdy się kąpał, ty też się kąpałeś w tej wodzie, piliśmy, jedliśmy sobie, się bawiliśmy, zwiedzaliśmy tu, to, sobie ciągle było trzeba ją w lęcie brać. No a lęcie też trochę mamy zajęte, bo mamy naprawdę dużo rzeczy tu i w ogóle. Racja, ale specjalnie wózek wzięliśmy. A, no, to czemu pani nie mnie zostawiliście? Może lepiej już wracajmy? Ciemno się zrobiło, a mama została w domu. Ale czym? Autobusem? Tutaj nie jeżdżą autobusy, to jest takie miasto, w którym nigdy nie jechały autobusy, nawet nie wiedzą, co to jest autobus. No to co, wynająłeś nasz jakieś auto? Nie, po prostu musimy wrócić do domu po nogach. Jak po nogach? Ty mnie na rączkach trzymaj. Przecież cię ciągle trzymam na rękach. Naprawdę, mamo, jestem zmęczona, już tak zwiedzaliśmy i znowu po nogach. No niestety tak, musimy iść. No okej. Chodźmy już, bo zwiedziliśmy całą wioskę. I nadal teraz musimy znowu iść po nogach. Może kupmy jej coś za to, że zostawiliśmy ją. No okej, ale co? No może żelka, ona lubi jeść takie żelki. No ale przecież nie mamy pieniędzy. Może za darmo nam pani da jednego żelka. Hello, hello. Anna free, Anna się one się Ah, yes. One please. Thank you. Pani nam dała za darmo. Normalnie było tak łatwo.
No dobrze, skarbie, ale następnym razem to trzeba pani oddać. Ile kosztował? Ale mamo, naprawdę ty chcesz komuś coś oddawać? Jak pani dała za darmo, to za darmo. Właśnie, za darmochę to za darmocha, nie ma się oddawanie, jest jakieś oddawanie i oddawanie. Jakim cudem ty latałaś? No bo ja jestem magiczną ciuleczką Lenką, jestem magiczna Lenka. Magiczna! No dobrze, ale jak ty coś lubiłaś? Zrobiłaś? Mówię przecież, jestem magiczna Lenka, ja umiem latać, umiem robić wynalazki, jestem chytla mega. Czy my nie mieliśmy do domu wracać? Najpierw muszę się dowiedzieć, jakim cudem ona latała. A ty co przed chwilą robiłaś? Nie latałem, tylko gadałam do ciebie. No i nieprawda, jakoś skakałaś dziwnie, jestem w ogóle blablabla. Czy coś innego. Dobra, idę dobra. Hello! Hello. Ale się za darmo się pyta? Okej. Please. Was! What's this? A, co ty zrobiłaś? 12 szczap. A, uciekać, uciekać, uciekać. Udaje mi, że ona ją goni. Uciekać, dziecko! On się pyta, sorry. Co to miało być, dziecko? I sorka, mamo. Chciałam bardzo tę zupkę wziąć do domku. Przecież dobrze, że ty nie znasz kraju. Może to powinna policja zadzwonić. No tak, ale... I w ogóle po jakim tym gadałaś? A po moim. No okej. Mama pewnie już śpi, pani już pewnie sobie poszła. Ale jutro mamy ją pamiętać, żeby o niej wziąć. Od kiedy to się nie pamięta o dziecku? Przecież ja o niej pamiętałem. I specjalnie wziąłem tą panią, bo wiedziałem, że dzisiaj będziemy tyle chodzić. Ale jutro nie zamawiam żadnej pani. Zrozumiano? Jutro i tak będziemy mniej chodzić. Idziecie. Jutro i tak będziemy mniej chodzić, no więc... Ale to nie znaczy, że nie będzie ciężko z nią nosić. No może nie będzie. Ach, o, mała Lilka śpi jeszcze. Jakbyśmy mogli o niej zapomnieć? Nie wiem. Daj mi żelkę. O, zjadła. Zostawię tutaj kwiatka i idę spać już chyba nawet bez przebierania. Przebierz się, dziecko. No okej. Idę spać, dobranoc. Też już chcę iść spać, jestem zmęczony. Te ciuchy tu, dobra. Najpierw zjeść. Teraz się przebrać.
To kładźmy tym nasze ciuchy do góry, te, które już ubieraliśmy. I to... Tym razem mogę ja ją wziąć na ręce. Okej. Okej. Tu pokładę kąpielówki i tyle. O, pusty portfel już. Na jutro nawet nic nie mamy. Nie wiem, po co my tylko tyle skorzystaliśmy. O, zmęczony jestem, chyba muszę się napić.
Opuściłeś mnie?
Dobra, gdzie tu można się napić? O, jest szklanka. Wezmę i się napiję po prostu. Bardzo chciała tu coś zobaczyć. Ale mamy widoki z tego pokoju, normalnie są cudowne. Z naszego domu nigdy takich nie mieliśmy. Nawet w domu takiego miejsca nie mieliśmy na widoczki. Są naprawdę piękne. Szkoda, że w domu tak nie mamy. No to jest w sumie to jest nasz pierwszy pobyt w Grecji. I mają takie fajne hotele, już mi się podoba. Ale okej.
Ten event to jest najlepszy.
A jakieś chrupki tu są, wezmę sobie je.
Ci się podoba?
O, spadły mi.
I tak lepsze były skrzynki, ale po skrzynkach to nie wiem.
No, jestem śpiąca już. Każdy śpi. Właśnie mam makijaż na twarzy, muszę go zmazać. Z poprzedniego odcinka, znaczy z dzisiejszego dnia. Tylko że nie zmazywałam go jeszcze. Okej, zmazane. Jak nie widzieliście tego odcinka, gdzie byliśmy w tym fajnym wszystkim miejscu, gdzie pani mi robiła makijaż, to nadrobić. No jestem tak wyczerpana. O, pójdę już spać. Ale nie jestem śpiąca, jestem wyczerpana, ale nie śpiąca. Może jakieś zdjęcie zrobię, nigdy nie zrobię, nigdy nie. Sobie zrobię zdjęcie i wstawię na Instagrama. Okej, na obliczenie.
O, zabił mnie,
Tak. Okej. Fajnie wyszło wyjść do koleżance.
moja pierwsza śmierć.
Aparat.
No i muszę znowu wracać na moich poziomie.
I O, fajne zdjęcie mi wyszło. Włożę je sobie do walizki. Tak, żeby później już mieć i nie musieć się zbyt pakować. No dobra, już pójdę spać. Zdejmę okulary i tak mam zamknięte oczy prawie. Idę spać już. Dzięki za oglądanie. To było na tyle tego odcinka. Oczywiście niedługo będzie kolejna część, ale kolejna to już będzie ostatnia historyjka teraz, a kolejna to już, znaczy będzie kolejna, jakaś jeszcze stąd, a potem już kolejna, po tej, co będzie kolejnej, <laughs> trochę można tak powiedzieć, to ona już będzie, jak będą wracać. Więc polecam oglądać, jak chcecie zobaczyć, jak wracają i pa!